Witajcie. Piękną mamy pogodę. No, nie dość, że nam tutaj kapie. Zima, jesień, jak zwał, tak zwał. No nieciekawa pogoda, no ale musimy to przetrwać. Pokażę tylko dzisiaj, jak to z grubsza wygląda. Tutaj aktualnie samczyki siedzą sobie ładnie już powypierzane, a dzisiaj może pokażę te młode, które mam do rozpłodu od Piotrka, bo też sporo osób pyta. Tu pozwalam im wyjść troszeczkę na wolierę, powyglądać. Na razie jeszcze są tu, ale za chwilę może je złapę, wpuszczę w wolierkę i pokażę wam, jak wyglądają. Oczywiście standardowo wylały wodę. Tu jeszcze mam jakieś przemyślenia, jak tu zrobić coś z podłogą, żeby tą wilgoć jeszcze ograniczyć. O, tak wyglądają sobie tutaj. Mocno, te młode mocno rozpierzone. Dzisiaj filmik, myślę, króciutki. Pokażę, jak wyglądają dorosłe, bardzo fajnie popierzone. Pojedyncze ostatnie. Kończą ostatnią lotkę. Przymierzam się teraz do kuracji. W tym roku mam plan na nieco inny zestaw. Z reguły nie robiłem tego dużo. W tym roku po namowach, po rozmowach tutaj właśnie z Piotrkiem. Myślę, że spróbuję czegoś innego. Zobaczymy, jaki będzie tego rezultat. Może przedstawię, jaka to kuracja. Wszystko się okaże, jaki będę widział rezultat. To wówczas w którymś z kolejnych filmików może powiem, co robiłem. Jeżeli na pewno byłby to rezultat dla mnie wow, to na pewno wtedy przedstawię. No zobaczymy. Tyle tak w ramach wstępu. Złapę te późniaczki, wpuszczę je w wolierę i pokażę, jak one w tej chwili się prezentują. Już ładnie w miarę popierzone. Jeszcze troszkę im zostało. I tak się prezentują.
Na chwilę obecną. Ile my ich tutaj mamy? 3, 6, 9, 10 jest ich tutaj. U taty już na gołębniku rozpłodowym jest kolejne 6 sztuk. Tak mówię, było ich ciut więcej, no ale jednak mamy jakieś te swoje niestety nieugięte metody selekcji. Więc jeżeli tylko któryś coś tam miał ze zdrowiem, no to ich nie ma. Młode wychowane u mnie, przywiezione głównie w jajkach, zostały wszystkie w pełni zdrowia, te, które są najsilniejsze. Co mi się tutaj wyróżnia? Na pewno samcem na chwilę obecną numer 1 jest tutaj ten niebieski białolotek. No jest pięknie zbudowany, potężny samiec rośnie. Aktualnie bardzo fajnie nabierają masy. Super poskładany, naprawdę bardzo fajny. To jest syn tych najlepszych lotników od Piotrka, czyli najlepszych lotników A i B kategorii w oddziale. Drugi z gniazda to jest tutaj za tą ciemną pstrą stoi niebieski pstry. Myślę, że to będzie samiczka. Byłaby to piękna samica duża. Kolejny z takich, który się tutaj wyróżnia i już ładnie pokazuje się z charakteru, to jest ten tutaj w rogu rudy z ładnymi strzałkami. Tam Piotrek u siebie na filmie pokazywał między innymi jego brata, który ładnie lata. O, teraz nam się tu przyjdzie pokazać. Rudzielec, też na pewno samczyk, bardzo fajny. Też bardzo ładnie zbudowany. No i oczywiście tutaj czerwona nakrapiana dryzdeczka. Myślę, że to będzie samica. Nie ma żadnych centek czarnych po sobie. Myślę, że będzie to piękna samica. Coś co... O, kompan też przyszedł się nagrać. Coś, co zauważyłem teraz, bo wiadomo, że na początku nie było tego widać. Teraz nie jestem jakimś fanatykiem oczu, żeby nie było, ale naprawdę widać u tych gołębi niemalże u wszystkich bardzo mocne pierścienie rozpłodowe. No, najładniejsze oko ma chyba tutaj ten nakrapiany pstry, bo ma zarówno ten pierścień zewnętrzny, jak i ten wewnętrzny, bardzo szeroki, bardzo fajny. O, tutaj nam się prezentuje ten samczyk po najlepszych lotnikach u Piotrka w tym roku, czyli najlepszym lotniku A i najlepszym lotniku B. Po dwóch najlepszych lotnikach w A i w B. O, tak sprecyzuję. Naprawdę piękny, bardzo mocny samiec. One są jeszcze na mocnym pierzeniu, ale naprawdę już całkiem fajnie wyglądają. Samczyki już zaczynają ładnie tutaj ładnie pogrukiwać. Myślę, że wiadomo, nie będę ich próbował parować gdzieś w lutym, bo to nie jestem żadnym kamikadze.
Ale na pewno jak tylko będzie możliwość, będą już parowane. Tam widzę, rudzielec już całkiem fajnie zaczyna się odzywać. Myślę, że dostaną na początek jakieś moje stare samice, żeby łatwiej można było je poparować. Wiadomo, z samczyka łatwiej będzie coś wyciągnąć. Samiczki też bardzo fajnie się prezentują. Bardzo fajnie wyglądają. Teraz przy okazji zaraz dostaną kąpiel. Wiadomo, one jeszcze mocno pierzą, więc trzeba też o nie zadbać. Na gołębniku rozpłodowym tam też są bardzo fajne, tam są trochę starsze te młode. Mazany, którego prezentowałem, potężny samiec, bardzo duży. Czy ten Andalus, bardzo mocne samce. Więc myślę, że coś z tego ciekawego uda się wyhodować. Tu na pewno widzimy dwie ciemne samiczki, dwie niebieskie samiczki. Myślę, że ta czerwona nakrapiana, ta drystka też będzie samica. Tam w rogu granowska też mam nadzieję, że samica, więc tu będzie raczej więcej samiczek. Na rozpłodowym już jest kilka samców, więc myślę, że naprawdę uda się z tego stworzyć kilka naprawdę fajnych par. I na pewno będę się starał tą linię u siebie wprowadzić, rozhodować i sprawdzić, jak to u mnie wypali. Prowadzimy ptaki w podobny sposób, aczkolwiek powiem podobny, jeżeli chodzi o karmienie. Wiadomo, suplementacja jest troszeczkę inna. Może trochę uda mi się tej suplementacji wprowadzić do siebie. Zobaczymy, jak to wypali. Między innymi też właśnie tą kurację, którą teraz planuję przeprowadzić, to też zaczerpnąłem od Piotrka. Myślę, że warto spróbować czegoś nowego. Zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Tyle tak z grubsza. Nie będę... O, wystraszyłem je niepotrzebnie. No jak mówię, bardzo ładnie rosną, bardzo ładnie nabierają masy. Bardzo ładne, zgrabne gołąbki. Tutaj te niebieskie. Bardzo fajnie nabierają ciała. Tak jak mówię wcześniej, wiadomo, późniaczki. Więc trochę tak patrzyłem, trochę może plecy, może trochę to. Wiadomo, ja mam trochę chory umysł pod tym kątem, ale naprawdę teraz widzę z czasem, jak fajnie nabierają ciała, jak fajnie rozbudowują się, jak mają coraz fajniejszą budowę. Naprawdę wyglądają bardzo fajnie. A myślę, że już niedługo, jak zakończą tylko pierzenie, zobaczymy, jak długo będą się pierzyć. Karmę dostają bardzo, bardzo mocną i widzę, że to na pewno pomaga, bo bardzo ładnie jeszcze po sobie lecą. Nie wszystkie pierzą lotka, niektóre w ogóle nie zaczęły, niektóre już zatrzymują gdzieś na trzecim, czwartym lotku, no ale to normalne.
Takie w pełni wygląd. Ja zawsze mówię, późniaczka to będzie za rok, jak już na pewno odbudują całe upierzenie. Tak one wyglądają, tak się prezentują. Na koniec prawdopodobnie córa podstawowego rozpłodowego samca u Piotrka, tego czerwonego, nam się tu zaprezentuje. Pozdrawiam. Oglądajcie, podglądajcie. Na pewno będę regularnie starał się coś wrzucać. Do usłyszenia.